Kazali nam tu przyjść.
No i dobrze.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Stanie pięknie strzela.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zespół ŚWITEZIANIE, zespół jak rodzina.
No. <clears throat>
Spotykamy się, wspominamy, plany snujemy, żeby nam mile czas na emeryturze upływał.
Też.
Tak, odskocznia od tej prozy codziennego dnia.
Otóż to.
Tak.
Jest mały relaks.
Tak. Radość życia to jest przyjemność, to są godziny spędzone na ciężkiej pracy, ale wesoło.
Wspólnie.
Zdarza się, że podróżujemy, wyjeżdżamy.
Braliśmy udziały w konkursach piosenki i we Wrocławiu, i w operze.
Operze.
Tak, śpiewaliśmy dwa razy w operze.
Najwięcej satysfakcji jest wtedy, kiedy zdobywamy pierwsze miejsca, a są takie. I to jest bardzo fajne.
Biskupi Złoty Kłos.
W Wilkowie. Też pierwsza nagroda.
No.
W Mietkowie.
No.
Nie.
O.
Siedźcie w domach, otwórzcie i się przyjdźcie do nas.
Tak.
No i
Zobaczcie.
To jest właśnie nasze dziedzictwo kulturowe. Tak.
Jak się nie zobaczy, to się po prostu tego nie wie. Ale jak się złapie tego bakcyla, to się już go ciągnie latami.
Tak, i to działa.
I to działa.
<laughs> Zapraszamy, zapraszamy do Centrum Kultury w Jelczu-Laskowicach.
Tak nie będzie słychać.
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy do Centrum Kultury.
Kocha, to drugiemu zaś się.
Serdecznie zapraszamy do zespołu ludowego Świtezianie.